Taki piękny widok z rana. No ja to jo, jada.
Poziom zero.
Poziom zero. My są na poziom zero. Jademy na kobel. Idziemy na siłownię. Powiem tak, no, fakt jestem ze Śląska i jak widzę taki statek, <laughs> chciałem powiedzieć samolot, no to mnie to tak zafascynowało. Fajna, fajna możliwość zobaczenia czegoś, czego nie jestem w stanie zobaczyć na ogół na Śląsku, także robi na mnie wrażenie ten statek. Pewnie się śmiejecie, czym on się podnieca i tak dalej, no ale kurde, no coś pięknego, naprawdę. Szkoda, że nie mogę go w całej okazałości zobaczyć, bo tu jest troszkę pozasłoniany. No ale perfekt, naprawdę. No a jak mnie widzicie w takim miejscu, no to wiadomo, że jadę gdzie? A jadę na siłownię, na Lean Bull Gym, bo no jak mam, poczytałem troszkę opinii na temat tych siłowni, których tam chciałem tylko wpaść i tak dalej, to stwierdziłem, że no żad-, żadnej nie zrobię takiego treningu, jak zrobię tu, z jakąś tam chęcią, kurwa, zwykłego, normalnego treningu, a nie jakiejś, kurwa, sytuacji, gdzie będę się musiał zmuszać do czegoś, także wybór padł tylko i wyłącznie na ten. <laughs> A widzę, że już jest otwarte. Tak, korzystam sobie tutaj ze statywu. No ja tu zadupiam już dzisiaj. Ogólnie dzisiaj już nagrywam te wyciskanie, także będzie troszkę na kanale. Dzisiaj, czyli w czwartek, leci materiał z przedwczoraj. Wczoraj mi wypadł wyjazd do Warszawy z moim Marcelkiem sprawdzić wzrok, a że niestety nie było możliwości e, dostania się terminu nawet, kiedy jesteś e, prywatnie, że tak powiem, ale udało się, wszystko jest ok, nawet no fajnie współpracował i to mnie cieszyło, lekko wzruszyło. I druga sprawa, że no ten wzrok się troszkę polepszył, więc wiadomo, trzeba teraz coraz częściej zasłaniać mu te oczko, ale synek już jest coraz bardziej świadomy tego i będzie tylko lepiej. Fajnie, fajnie, cieszy. Te moje zdrowie tego mojego bajtlika jednego i drugiego jest dla mnie najważniejsze. No, a ja teraz sobie pykam wyciskanie i postanowiłem dzisiaj, jak, sra-, jak Grzegorzka wypróżniałem, rozmawiałem, rano dzisiaj rozmawiałem troszkę z Grzegorzem, no bądźmy szczerzy, nawet cztery razy z rana, bo jak sobie zaaplikuję z rana, najpierw się idę wysikać, potem a, jednak Grzesiek tam coś chce mi przekazać. Zrobiłem, pomyślałem sobie o przetreningówce, dup, drugi Grzegorzek zaczyna mi wylatywać, no dobra, jak już łyknąłem przetreningówkę, no to po trzech, czterech minutach jest aktywacja o, o Grzegorzków totalna, to to zlatuje, oni się kłócą między sobą, ja pierwszy, ja pierwszy, nie? No, trochę gówniana sprawa, no ale wiadomo, taka jest reakcja na przetreningówkę. No i co? Stwierdziłem, że zrobię Jutro z Hanką. Hanka i tu też się widzimy jutro z Hanką. Hanką, Hanką. E, I zrobię jutro martwy ciąg. No, w takim miejscu być i nie zrobić martwego ciągu, myślę, by to było głupotą. Ewentualnie zrobię przysiady. Pachwinka jak na razie dzisiaj nie boli, więc pewnie jutro będzie boleć. Ale zobaczymy. Jak nie, to przynajmniej przednie. Ogólnie nie mam sprzętu do tego, ale tutaj jest pełna full opcja. Po czym poznać dobrą siłownię. Oczywiście otoczka, wiadomo, cały sprzęt i tak dalej, okiele, lejko, heslela i tak dalej. Po tym, jaki jest sprzęt pozostawiany tutaj na siłowni. A jest Monster Power. Chyba nie muszę zakładać jakichś kodów. No i wiadomo, że S B D jest i tak dalej, także można korzystać, pożyczyć. Tutaj jest tak, że nikt nie będzie miał o to bólu dupy. Jadymy dusz, bo za dużo godzin. Patrzcie, wiele węgla. Niby węgla nie ma. Fajnie, a tam już my chyba z czterdzieści takich hołd minęli. Kurwa, a my nie są na Śląsku. Kurwa, skąd ten węgiel? Patrzcie, kogo tu zmotywowałem do treningu. Umie... Znaczy się, Hania tu o tej porze to u Hani to jest chyba jeszcze noc. Nie? <laughs> Jadymy dzisiaj trening razem. Powiedzmy, że to jest osoba, która mnie zmotywowała do dzisiejszego treningu, który zobaczycie dzisiaj. Tam będzie kręcony. No co? No jadymy durś. Patrzcie, mówię jej, że zrobiłem już dzisiaj dwadzieścia Grzegorzków. I się pyta, co to jest Grzegorzek. No dwadzieścia osiem, bo to, to będzie rosnąć. Grzegorzek to jest, yy, wiadomo, jak, jak robisz w kibelku coś na siedząco, to robisz Grzegorzki. Także... No właśnie, ja też, bo mi się nie chce stać, nie? Jak prawdziwy mężczyzna sikam siedząc. Kto to prowadził? Patrzeć albo, albo ten, Ruciński go do tym. Albo Lotek? Nie. Tak, jadymy treningiem. Martwy ciąg. No i oczywiście się grzeja mocno, nie? Moja rozgrzewka właśnie trwa.
Właśnie, właśnie. No no, tak wyjątkowo się dzisiaj pochwala, nie? Żach. Ja dzisiaj wstał, nie? Wstałem dzisiaj o siódmej, przed siódmą, szósta trzydzieści, nie? Sobie wyobraź.
Super jesteś, Marcin.
I czaisz, że już zrobiłem śniadanie dzieciom, żonie. Normalnie by dostała do łóżka, ale dostała koło łóżka, nie? Czujesz to? Farbowałaś włosy?
No od wczoraj nie.
Od wczoraj, nie? Jakoś takie czarniejsze jesteś. Jak ja, nie? <laughs> To dojemy?
Ile ciągniemy?
Ile robisz? No i klasa, mi się podoba. Do pięciu to jest, kurwa, ja ci powiem. Ładnie, sześć zrobiłem. Ale obcinała.
Potężny lifter szykuje się do swojego liftu życia.
Tak, w tym roku na pewno.
Marcinek coś dzisiaj pierdolnie, albo plecy, nie, czekaj, albo rekord, albo dwójka, tak?
Albo kolano, nie?
<laughs> Albo kolano.
Bo kolano bardziej boli ostatnio.
Opcji, opcji jest wiele.
Nie, zobaczymy. sto dziewięćdziesiąt kilo. Nie szerzej. Żeby dwójka mogła jeździć, żeby kolano. Dwójka się nie leci. No, to dobrze.
Nie nagrało się.
O, boli trochę cyc, to znaczy, że jest, dochodzimy prawie do, do ciężaru maksymalnego.
A zawsze, zawsze tak masz, jak dochodzisz, to cię cyc boli.
Tak, tak.
Okej.
Marcin dzisiaj troszkę, powiedzmy, mniej tych ciągów. Pogoda dzisiaj dopisuje, także trzeba to jak najbardziej pokazać. Tu, tu, tu jest węgiel. E, dzisiaj naprawdę zrobiłem jedną z nielicznych słusznych decyzji podjąłem. Zrobiłem na sto dziewięćdziesiąt martwe ciągi i stwierdziłem, że już starczy. No jak po roku, nie no, myślę, że z dwa dziesięć, dwa dwa poszłoby, ale to już by pewnie coś jebło na pewno. Także jestem po części z siebie dumny, że Odpuściłem. Nie no, jeszcze liga się zaczyna za półtorej tygodnia. Szkoda by było, żeby, żeby to zjebać. A kondycyjnie jest petarda.